Witam serdecznie z Centrum Ogrodniczego Tracz. Azalie indyjskie to rośliny kwitnące zimą, rośliny domowe. I tak naprawdę wszystko u nich jest troszeczkę odwrotnie niż u innych roślin, czyli pełnia kwitnienia przypada u nich na zimę, a odpoczywają latem. Po kwitnieniu, czyli gdzieś w maju, czerwcu, wystawiamy taką azalię do ogrodu. Najlepiej, jeżeli ją wysadzimy, nawet z całą doniczką, nie wyjmując jej z niej. Wysadzamy ją do miejsca zacienionego i przez całe lato regularnie ją podlewamy. Co ważne, nie powinniśmy jej wtedy zasilać żadnymi nawozami, gdyż wtedy przychodzi okres spoczynku. We wrześniu musimy zdążyć przed takimi jesiennymi chłodami, zanim temperatura się znacznie obniży, żeby nic się im nie stało, przenosimy ją z powrotem do domu. Wtedy dobrze jest ją również przesadzić do troszeczkę większej doniczki, do kwaśnego podłoża, takiego typowego podłoża do azalii i do rododendronu. Gdy ta roślina się trochę przekorzeni, czyli po jakichś trzech tygodniach rozpoczynamy regularne nawożenie i wtedy taka azalia powinna powtórzyć kwitnienie. Często azalie kojarzą nam się ze świętami Wielkiej Nocy, bo wtedy wykorzystujemy je do dekoracji. Aby ładnie kwitły, oprócz nawożenia potrzebny jest taki banalny zabieg jak regularne podlewanie. Aby azalie dobrze podlewać, najlepiej wykorzystywać do tego wodę taką miękką, odstaną, a także można ją nasączać wodą. Czyli wystarczy ją na przykład wstawić do miski i po jakimś czasie, jak już cała doniczka nasiąknie, to wystawiamy ją z tej miseczki. Nie, azalia nie powinna stać w wodzie. Możemy również ją zraszać, nie nabłyszczamy ją niczym i usuwamy przekwitnięte pąki. Dzięki temu azalie powinny dosyć długo cieszyć nas swoimi kwiatami. Zazwyczaj jednak takie kwitnienie trwa około miesiąca. Dziękuję bardzo.